Cześć, Jacek z Pizzerii Jolanta. Czy lubię robić duże pizze? Ale te takie naprawdę duże. sześćdziesiątka w kole, czy też bestia, największa pizza w Polsce, kwadrat sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Odpowiedź jest prosta. Lubię. Jest to dosyć czasochłonne. Dosyć dużo tego idzie. Składników, czasu, wysiłku. Ukulać sześćdziesiątkę, czy nawet ten kwadrat bestię. Półtora kilograma ciasta. To jest dosyć duży wysiłek. Na sześćdziesiątce mamy kilogram ciasta. To jest dopiero forma trzydziestki. Musimy przejść formę czterdziestki, pięćdziesiątki, a następnie rozciągnąć na sześćdziesiątkę. Czy jest na to szybki sposób? Nie. Zrobisz to za szybko, rozerwiesz ciasto. Dziury? Dziura w cieście nie jest niczym złym. Można ją zalepić. Ale po co, jeżeli jesteśmy w stanie kulnąć sobie sześćdziesiątkę na raz? Ale mój najfajniejszy sposób na kulanie sześćdziesiątki to jest to. Może robię to źle, może nieprofesjonalnie, ale nikt nie powie, że się źle bawię. <laughs> No i oczywiście jest i dziura. I z tym sobie poradzimy. Oj. No. Pyk. Trochę miłości. Trochę czułości. Trochę przemocy. Dobra. To ładujemy na blachę i formujemy tego szatana. Sześćdziesiątka jest w Polsce w miarę popularną pizzą. Lubimy dobrze zjeść. Lubimy dużo zjeść. Dużo nie zawsze znaczy dobrze. Dobrze nie zawsze znaczy dużo. Warto, jak już się coś robi, szczególnie dla klienta, który płaci za to, zrobić coś i dobrze, i dużo. I teraz tak. Pizza, jaką sobie klient zamówił, z tej sześćdziesiątki będzie pół na pół. Robimy takie opcje. Nie ma żadnego problemu. Pizza pół na pół. Na połowie Anka z jalapeno, na drugiej połowie Renia, jedna z moich ulubionych pizz. Bardzo czosnkowa, na podkładzie czosnkowym. A co za tym idzie, muszę zrobić sos pomidorowy na jednej połowie i sos czosnkowy na drugiej. Sześćdziesiątka, jak i bestia. Nie dość, że są czasochłonne, to robienie pół na pół dodaje temu troszkę więcej roboty. Ale, tak jak powiedziałem, warto jeść i dużo, I dobrze. Sos czosnkowy na pizzy nie może iść takiej samej ilości jak sos pomidorowy. Sos pomidorowy inaczej się piecze w piecu. Sos czosnkowy, jakbyśmy go dali za dużo, sprawi, że będzie to zbyt gumowe. Już nie takie fajne. Czosnek ma nam nadać smak czosnkowy. Wyciągnąć to do granic możliwości, ale nie zepsuć nam pizzy. Teraz cebulka na część z ostrą Anką. Serek po całości. Tutaj od serca. Wołowinka. Z nakładaniem takich składników, które są przerobione, wilgotne i lepkie, wiąże się niestety to, że łatwo się ubrudzić. Więc na chwilę Was opuszczę. Łapki trzeba umyć. Czyściuchnę. Teraz jalapeno. Dobra, jak już dotykamy coś ostrego, to musi być na końcu. Więc najpierw dokończymy naszą renię. Na reni jest kurczaczek. Używamy uda z kurczaka. Bardzo, ale to bardzo fajne, wilgotne mięsko. O. Gotowe. No i historia się powtarza. Łapki trzeba umyć. Czyściuchnę. <laughs> Do tego brokuł. O. Różyczki brokuła. Uwielbiam. Ostatnio dostałem zapytanie na YouTubie, czy brokuł trzeba gotować przed podaniem na pizzę. Nie. Nie trzeba, ale warto go rozmrozić, żeby można rozłupać na drobne różyczki. Ja osobiście nie lubię łodyg brokuła, więc wolałbym, żeby ktoś mi podawał już o, bez tej części. To do śmieci. Dobrze, do tego czosnek. Teraz tego tu nie potrzebuję.
Czosnek. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Bardzo lubię czosnek. I chuch po nim fajny. I na końcu jalapeno. Ostatnio zacząłem się bawić w jalapeno marynowane na petardzie. Nie trzeba się tego bać. Petardy nie daje tam dużo, no jest za droga, żeby dawać tego dużo, co nie? Ale daje tyle, żeby samo jalapeno troszkę zmieniło smak. Jest ostrawe, jest takie, bym powiedział, coś jak habanero. O! Ale nie tak jak petarda, nie trzeba się też tak tego bać. Carolina Reaper jest dużo ostrzejsza od jalapeno marynowanego w petardzie. Jeżeli ktoś miałby ochotę na pizzę z jalapeno marynowanym w petardzie, zagadajcie do nas. Mamy to przygotowane. Zresztą zaraz wam pokażę, tylko historia z kurczakiem wołowiną, jalapeno to samo. Łapki trzeba umyć. Czyściuchne. I teraz pokażę wam jalapeno marynowane w petardzie. Tu je mam przygotowane. Ok. Jak James Bond. Wstrząśnięte, niemieszane. Te się już marynują. O, o spadło mi. Mm, dobra, zaraz będziecie mieli test jalapeno marynowanego w petardzie. Sobie zjem to, co mi spadło na stoliczek tutaj. Tak to wygląda. To nie wiem, czy będzie cokolwiek widać fajnie. O. To są dosłownie jalapeno. Zanurzone odrobinie w petardzie. Troszkę też żane oleju, żeby ładnie się obtoczyło. Tu na nakrętce można zobaczyć. Dobra. Ja sobie to zamknę. I sobie spróbuję, to wam od razu powiem, jak bardzo ostre to jest. No i ta sama historia. Łapki trzeba umyć. Okej. <coughs> Jest mocniejsze od habanero. Czy troszkę, czy bardzo? Mocniejsze. Mocniejsze od habanero, ale przyjemny smak jalapeno. Fajnie uderza. Gdzieś ta petarda krąży, ale nie przebija. To dalej jest jalapeno. Oj, czkawka jest. Jest mocniejsze od habanero. Ale nie dużo. Carolina Reaper, Carolina Reaper w czystej postaci jest mocniejsza. Ale smaczne. No nie wiem jak wy, ale ja ostre lubię. Nasza pizza czkawkowego pizzermana leci do pieca.
Zobaczcie, jakie to piękne. I kroimy. Kroimy, nie wiem czy dobrze, czy źle, aczkolwiek tak, tak robimy. Dużą czterdziestkę, a także sześćdziesiątkę kroimy na osiem kawałków. Dla porównania mała pizza trzydziestka skrojona na sześć, a bestia na szesnaście. Renia na Ankę z jalapeno. Na razie.